Po rozpakowaniu najnowszych iPhone'ów dwanaście oraz dwanaście Pro przyszedł czas wreszcie rozpakować najnowszy tablet od Apple, czyli iPada Air czwartej generacji. Jak widzicie, to jest oczywiście podstawowa wersja. Mamy tutaj sześćdziesiąt cztery gigabajty w kolorze tym niebieskim, bo chyba to nie jest granatowy, tylko to jest po prostu niebieski. iPady oczywiście też dzisiaj debiutują na sklepowych półkach, w związku z tym jeśli chcecie sobie sprawdzić swój egzemplarz, to możecie sprawdzić te sklepy, które umieściłem w opisie tego filmu. Tam czas wysyłki po prostu tych urządzeń będzie szybszy, no chyba że oglądacie to później, no to możecie sobie sprawdzić, czy nie ma jakichś promocji, bo pojawiają się też tam różne okazje właśnie na produkty Apple. Niemniej skupiając się na samym unboxingu, tutaj mamy taką folię zabezpieczającą, zdejmujemy ją sobie oczywiście. No i teraz ten gwóźdź odcinka, czyli najnowszy iPad Air czwartej generacji. Nie chciało to pudełko puścić, ale puściło. Wita nas tutaj ofoliowany w całości ten iPad. Jestem trochę zdziwiony, no bo wczoraj e, przy tych iPhone'ach było to jednak zabezpieczenie tylko ekranu, jakimś takim pergaminem i tak dalej. Jeśli chodzi o kolor, dobra, jeszcze nie przesądzajmy, otwórzmy sobie tą folię. Ale to jest jakiś taki na maksa błękitny, albo wręcz bym powiedział, że to jest taki szary. To na pewno nie ma nic wspólnego z takim czystym niebieskim, jak chociaż możecie widzieć tutaj, albo na tapecie z tych iPadów. Ja jednak myślałem, że to będzie bardziej niebieska wersja. Apple go nazywa Sky Blue. Nie wiem, czy to jest do końca trafne porównanie, no ale dobra, nie przejmujmy się tam kolorem. Jest kilka innych do wyboru, więc raczej ten można sobie odpuścić, ale to jest oczywiście moja taka mega subiektywna opinia. I nim przejdziemy do samego iPada, jeszcze zobaczmy, co tutaj Apple nam wpakowało do pudełka. Przede wszystkim mamy tutaj pęk instrukcji. Jak widzicie, to się znowu znacznie różni od tego, co było w przypadku iPhone'ów. I czy są naklejki, bo to jest najważniejsza kwestia. Ej, zobaczcie, nie ma naklejek. Czy ja coś przeoczyłem? Apple tutaj nie dodaje naklejek. Tu się ukryły, dobra, jednak są, nie będzie afery naklejkowej, są i to dwie sztuki w przeciwieństwie do iPhone'a. Okej, ale trochę na poważnie, mamy tutaj kabel do ładowania <laughs> oraz samą ładowarkę, bo jak wiemy, to jest nic pewnego już w dzisiejszych pudełkach od Apple i z tego co widzę, to jest ten większy zasilacz, chyba dwudziestowatowy. Ale wracając do samego iPada, możemy sobie go uruchomić, uruchamiamy go oczywiście u góry, tam znajduje się przycisk do włączania tego urządzenia oraz skaner Touch I D. To jest pierwszy raz, jak Apple implementuje taką technologię w swoich urządzeniach, że wbudowany przycisk po prostu ten włączający jest ten skaner zastosowany. Szkoda, że tego nie było w najnowszych iPhone'ach, jednak na tę funkcję dość mocno liczyłem w dobie tego, że musimy wszędzie poruszać się z maseczkami, to czasami ta technologia naprawdę w dniu dzisiejszym się bardziej przydaje. Jeśli chodzi o inne kwestie związane z konstrukcją, to mamy tutaj ekran dziesięć przecinek dziewięć cala, czyli on jest tak naprawdę minimalnie mniejszy od tego ekranu z iPadów Pro, natomiast w zasadzie w praktyce wygląda to tak, że ten iPad ma grubsze ramki, w związku z tym ten ekran tam jest po prostu większy. No i dodatkowo ma on też technologię ProMotion, sto dwadzieścia herców odświeżania, tutaj mamy tylko sześćdziesiąt, niestety tej technologii Apple tutaj nie zaimplementowało, oczywiście wiadomo, o co chodzi. No i z drugiej strony, dosłownie w przenośni, mamy też Port U S B typu C, czyli Apple zmienia również to w stosunku do poprzedniej generacji, bo tam był port Lightning, więc teraz robi się naprawdę niezły bałagan, bo w połowie urządzeń jest Lightning, a w połowie urządzeń jest po prostu U S B typu C. Czekamy dalej, kiedy Apple zastosuje U S B typu C do iPhone'ów. Ja nie ukrywam, że byłbym już za tym, aby to po prostu ujednolicić jakoś. Jeśli chodzi o samego iPada, to na różnych opcjach kolorystycznych się tak naprawdę nie kończy, ze względu na to, że możemy go wybrać z sześćdziesięcioma czterema gigabajtami na pokładzie, albo rozszerzyć tą wersję do dwustu pięćdziesięciu sześciu, tylko to już się wiąże z naprawdę konkretną dopłatą. Oczywiście też można kupić wersję z L T E, ale ja do tego jestem średnio przekonany, bo zawsze po prostu można sobie zrobić z iPhone'a jakiś hotspot i raczej nie ma w dzisiejszych czasach po prostu problemu z tym. Natomiast ta bazowa cena tych urządzeń zaczyna się od dwa tysiące dziewięćset. No i tak jak Wam mówiłem w jednym z poradników, jakiego iPada kupić, to jest naprawdę dobra opcja dla osób, które wymagają po prostu czegoś więcej od tableta niż tylko przeglądania maili, czytania internetu, czy rysowania na nim, no bo tutaj jednak te wszystkie rzeczy są lepsze aniżeli w tym najtańszym iPadzie, który kosztuje tam tysiąc sześćset złotych, a z drugiej strony nie dopłacacie też do tych największych, najlepszych komponentów, które są właśnie w iPadach Pro. Także moim zdaniem to urządzenie może cieszyć się naprawdę dość dużą sprzedażą. Za chip tego urządzenia odpowiada Apple A czternaście Bionic, czyli ten sam procesor, który jest w iPhone'ach najnowszej generacji, czyli to urządzenie będzie wspierane gdzieś przez, przypuszczam, pięć sześć następnych lat i z tego trzy cztery lata będzie naprawdę na fajnej wydajności, tak przynajmniej pokazuje historia. Ale mówiąc o ekranie, nie wspomniałem o tym, że Apple zastosowało tutaj ten wyświetlacz Liquid Retina. Ma on rozdzielczość dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt na tysiąc sześćset czterdzieści pikseli, no i to pozwala zdecydowanie cieszyć się fajnym obrazem przy oglądaniu zdjęć, filmów, czy po prostu codziennym użytkowaniu tego iPada. Raczej nic tutaj Wam nie będzie przeszkadzało, chociaż warto zaznaczyć, że sam ekran jest trochę mniej jasny, bo ma pięćset nitów od tego w iPadach Pro. Także jak widzicie, jest kilka zmian w stosunku do tego iPada Air poprzedniej generacji, no i jest też kilka różnic w stosunku do tego droższego iPada Pro. Natomiast czy to jest rewolucja? No absolutnie nie. To jest naprawdę fajna propozycja. Zobaczymy oczywiście, jak będzie faktycznie spisywał się podczas moich testów. Natomiast z tych większych zmian to chyba wszystkie wymieniłem, które dosięgły po prostu tego iPada. Natomiast jeszcze jedna rzecz, żeby zakończyć ten taki wprowadzający odcinek do tego iPada, to włączmy sobie te Touch I D i dodamy sobie nasz odcisk palca. Jak widzicie, tutaj nam pokazuje ekran, gdzie mamy dokładnie przykładać nasz palec. Jestem ciekawy skuteczności odblokowywania tego właśnie ekranu za pomocą tego Touch I D, które ma dosyć małą powierzchnię, mówiąc szczerze. Ok, to skonfigurowane. Wyłączmy sobie teraz. Uruchamiamy go. Ok, jeszcze raz. A zróbmy tak. Zablokuję go innym palcem. Tym się oczywiście nie będzie dało, a tutaj... O, za drugim razem. Jeszcze raz.
Mm. No okej, działa to nieźle, ale na pewno nie idealnie, bo na te kilka prób te przyłożenie po prostu musiałem poprawiać, bo ten skaner nie był w stanie tego sczytać. Ja rozumiem, że jest po prostu tutaj ta mała powierzchnia, w związku z tym można powiedzieć, że trzeba centralnie w środek po prostu przyłożyć ten palec, aby to się dobrze sczytało. No ale nic chyba faktycznie więcej tutaj się nie da wymyślić, bo jeśli chcemy mieć chude urządzenie, nie chcemy dawać Face I D, no to gdzieś ten przycisk trzeba po prostu umiejscowić. Sam ten sprzęt bardzo fajnie się trzyma, on jest dosyć lekki, to jest gdzieś czterysta pięćdziesiąt gramów, te dziesięć dziewięć, jeśli chodzi o przekątną, też powoduje, że nie trzymacie tu jakiegoś potwora olbrzyma. W związku z tym bez problemu go wrzucić do jakiejś torebki, tylko sobie kupicie po prostu jakieś etui, żeby nie zabrudzić czy nie uszkodzić po prostu tego ekranu, bo byłoby szkoda. A jeśli chodzi o więcej moich przemyśleń, no to dopiero po jakimś okresie testowania, chociaż tak jak wam mówię, ja tutaj się nie spodziewam rewolucji, no bo w konstrukcji tego urządzenia nie ma po prostu rewolucji. To jest po prostu, można powiedzieć, taki naturalny krok ewolucji tych wszystkich iPadów Air, chociaż ja uważam, że ta rozszerzona na maksa teraz oferta iPadów, no nie wiem, czy jest do końca dobra, bo wiem, że często do mnie piszecie po prostu, którego z tych iPadów macie wybrać, bo ich jest tyle, że no nikt już nie umie sobie dobrze doradzić. No ale z drugiej strony można powiedzieć tak, że fajnie, że taki wybór jest i każdy coś w danym budżecie znajdzie. No to nie przedłużając, ja zabieram się za testowanie tego iPada. Myślę, że finalne wideo pojawi się gdzieś za tydzień, może trochę dłużej, w zależności od tego, jak dużo czasu będę po prostu potrzebował. Jeśli byście chcieli kupić sobie ten sprzęt lub innego iPada, to tak jak wam mówiłem, sprawdźcie linki do tych sklepów, które są w opisie tego filmu. Tam często pojawiają się promocje, także być może uda wam się zaoszczędzić jakieś pieniądze. A ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!